Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie. Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moją gościną jest Joanna Zdanowska, dyre- zastępca dyrektora Departamentu Adaptacji do Zmian Klimatu i Polityki Miejskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W Ministerstwie Klimatu jeszcze nie dodałem i Środowiska.
Tak jest.
Rozmawiamy dzisiaj o programie, które właśnie Ministerstwo Klimatu i Środowiska prowadzi, który jest takim akceleratorem zielonych technologii.
Dokładnie tak.
GreenEvo. To czym ten GreenEvo jest i jaka jest geneza za tym, dlaczego Ministerstwo Klimatu wspiera biznes? To takie nieoczywiste chyba dla niektórych.
Tak, tak, to jest faktycznie nieoczywiste, ponieważ ministerstwo jest głównie kojarzone z przygotowywaniem regulacji, z decyzjami administracyjnymi, ze strategiami właśnie w obszarzu, w obszarze środowiska, klimatu i energetyki. Projekt GreenEvo faktycznie jest takim nieoczywistym działaniem. To jest działanie, które wspiera polskie firmy, takie polskie firmy greentechowe i naszym głównym celem jest wsparcie eksportu polskich zielonych technologii. Czyli my tym firmom ułatwiamy ekspansję zagraniczną.
Mhm. A czym te greentechy są? Jaka jest dla was ta, ten zbiór, jak go określacie, które firmy są greentechowe i zajmują się zielonymi technologiami, a które na przykład tylko tak mówią, a zajmują się całkowicie czymś innym?
My tak naprawdę bardzo szeroko podchodzimy do, do tego tematu i w portfolio naszych firm, naszych technologii znajdują się rozwiązania i takie bardziej oczywiste, czyli na przykład technologie dotyczące oczyszczania ścieków i uzdatniania wody, czy też gospodarki odpadami, ale też technologie przeznaczone dla smart city, technologie przyjaznego budownictwa, czy technologie poprawiające jakość powietrza albo rozwiązania dla monitoringu jakości środowiska. Co do zasady szukamy takich rozwiązań, które mają jakiś pozytywny efekt na środowisko, czyli efekt ekologiczny, które na przykład pomagają optymalizować zużycie energii albo wpływają na cyrkularność w, w innych firmach, tak? Bo klientami tych naszych firm są często albo też inne firmy czy przedsiębiorstwa, albo część, częściowo samorządy.
Mhm. Akcelerator GreenEvo jest akceleratorem, to się kojarzy, to są startupy, czy to są tylko startupy, czy firmy, które już mają gotowe produkty i działają na rynku?
Akurat w tym programie wspieramy firmy, które już działają na rynku, ponieważ zależy nam na tym, żeby te rozwiązania miały ten efekt ekologiczny i żeby mogły być wdrażane za granicą. Także tutaj warunkiem jest to, że firma już działa, może się pochwalić wdrożeniami w kraju przynajmniej.
Mhm. Dobrze, no to jest taka firma, załóżmy, że prezes albo ktoś z zarządu nas słucha i myśli sobie, fajnie, to ja bym może by się, bym się zgłosił, ale co ja z tego będę miał i po co właściwie te firmy się zgłaszają do was?
No to tutaj jest bardzo wiele powodów i celów. Ja wiem, że w tej chwili na, że tak powiem, na rynku jest dostępnych dużo programów, które wspierają greentech i ogólnie biznes. Tutaj nasz program różni się przede wszystkim od innych programów tym, że to nie jest program dotacyjny, czyli nasze firmy nie dostają grantów na przykład na udział w targach albo jakichś innych wydarzeniach o charakterze gospodarczym, tylko one dołączają do grupy firm, które wspieramy. Naszą główną działalnością jest również organizacja misji gospodarczych, czy też udziału w targach, ale oprócz tego jest tutaj też taki element dyplomacji ekonomicznej. To znaczy w naszych działaniach my współpracujemy przede wszystkim z ambasadami, czyli z placówkami dyplomatycznymi w, na całym świecie i firmy, uczestnicząc w takich misjach, no, stanowią część de- delegacji rządowej, także nasza obecność tam jest takim gwarantem jakości tych rozwiązań.
Mhm.
I też one wskaz- bardzo często właśnie mówią o tym, że to im daje dużą przewagę w rozmowach z potencjalnymi kontrahentami.
Mhm. Obecnie trwa nabór jeszcze na tej edycji.
Tak.
I, i
Tak, tak. Ogłosiliśmy jedenastą, nabór do jedenastej edycji konkursu, także do dwudziestego czwartego marca można się zgłaszać tutaj z propozycjami i zachęcamy do dołączenia do, do tego grona firm.
to jest jakiś skomplikowany proces, to jest, nie wiem, rozmowa kwalifikacyjna, e, e, przedstawienie jakiegoś e, bardzo szczegółowo działalności firmy, czy to jest, nie wiem, wniosek i...
<laughs> Tak, to jest wniosek. Wzór wniosku jest dostępny na naszej stronie ministerstwa.
Wiem, że wiele, wielu firmom aplikowanie w ogóle do jakichś konkursów kojarzy się głównie z dotacjami unijnymi i trzeba tam przebrnąć przez dosyć skomplikowane formularze. U nas ten formularz jest w miarę prosty, trzeba opisać technologię, trzeba opisać przewagi konkurencyjne, tak żebyśmy my mogli stwierdzić, czy faktycznie ta technologia przynosi korzyści dla środowiska. Jest to proces, którego nie prowadzimy my, my to zlecamy niezależnym ekspertom, także w pierwszej, na pierwszym etapie jest oceniany sam wniosek, natomiast potem już eksperci branżowi, no bo mamy, tak jak powiedziałam, szerokie tutaj portfolio i szeroki zakres firm, które zapraszamy do konkursu. Te technologie oceniane są już przez branżowych ekspertów. Tak często jest to też rozmowa, bo eksperci um, udają się na instalacje, prowadzą rozmowy już z firmami, no bo chcemy, żeby ten efekt ekologiczny był przez nich potwierdzony na miejscu i zweryfikowany.
Mhm. Trochę już o tym zapytałem na początku, ale jakbyśmy pogłębili, jak to się wpisuje w politykę ministerstwa, czy to jest, to są działania i firmy, których bardziej poszukujecie w tych takich rejonach ochrony środowiska, dbania o, nie wiem, jakość powietrza, czy na tym odcinku pani departamentu, czyli adaptacji do zmian klimatu, czy może w ogóle transformacji na przykład energetycznej kraju?
Pięć razy tak. Nie wiem, czy to było pięć obszarów przez Pana wspomnianych, ale tak, obszary wsparcia technologii GreenEvo to jest właśnie gospodarka wodno-ściekowa, gospodarka odpadami, odnawialne źródła energii, oszczędność energii, ochrona powietrza, ochrona różnorodności biologicznej, budownictwo ekologiczne czy rozwiązania dla smart city.
<laughs>
Także można powiedzieć, że tak naprawdę te technologie dotyczą wszystkich obszarów będących w gestii zainteresowania przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska. I no, my patrzymy też, wyjeżdżając z tymi firmami za granicę, patrzymy na to w ten sposób, że to jest takie potwierdzenie, że my w Polsce nie tylko tworzymy regulacje i wdrażamy strategie, ale też mamy rozwiązania, które pomagają nam no, ten świat zmieniać, że tak powiem, na, na lepsze i pomagają nam poprawiać środowisko. Zrobiliśmy bardzo duży postęp przez ostatnie dwadzieścia lat. W tamtym roku przecież świętowaliśmy nasze dwudziestolecie w Unii Europejskiej i też dzięki temu no, rozwi- poszła, po, poszedł za tym rozwój technologii i oczywiście w tym zielonych technologii, bo bardzo wiele zmieniło się właśnie w tym obszarze związanym ze środowiskiem.
Ja wiem, że urzędnicy nie lubią takiego, takich pytań, ale zadam e, e, trochę o bardziej o opinię wobec tych firm, które już w programie są. Czy, e, czy, czy wśród tych polskich firm, firm green techowych są takie firmy, które już realnie e, działają na skalę światową za granicą, czy to nadal są jednak firmy, które działają lokalnie?
Tak, mamy wiele firm, które już rozwinęły swoją działalność za granicą. Część z nich deklaruje, że nasz program bardzo mocno przyczynił się do właśnie rozwinięcia tej działalności za granicą. Oczywiście no, ten program ma już ponad dziesięć lat chyba, tak teraz. A także, także to, to, to nie jest nowość, bo jest to dosyć długotrwały proces. Także po jednej takiej misji gospodarczej raczej nie spodziewamy się już wymiernych efektów. Po misjach ci laureaci, przedsiębiorcy dalej pracują nad tymi kontaktami, spotykają się ze swoimi kontrahentami, czy nawet już na własną rękę wyjeżdżają za granicę albo zapraszają potencjalnych partnerów do siebie, do, do firm. Także oczywiście mamy takie przykłady. Mamy na przykład firmy prężnie działające właśnie w tej, w tym obszarze gospodarki wodno-ściekowej. Tutaj na przykład wymieniłabym firmę Prote, która ma unikalny w skali światowej system biomonitoringu jakości wody. No, są to firmy, które odnoszą sukcesy też na rynkach zagranicznych, no aczkolwiek chcę podkreślić, że to jest, to długo trwa i to jest bardzo duża też praca później już na tych kolejnych etapach włożona przez przedsiębiorców, żeby taki sukces, że tak powiem, dowieść. Także my możemy im otworzyć drzwi, możemy ich poznać z potencjalnymi kontrahentami, możemy im ułatwić ten kontakt, wykonać ten pierwszy krok, ale potem to już oni pracują dalej nad tymi kontaktami i oni rozwijają tą działalność międzynarodową.
Ja mogę tylko zapowiedzieć że dla naszych słuchaczy, że w kolejnych miesiącach na Śląskiej Opinii razem ze Stowarzyszeniem Bo Miasto będziemy właśnie o green techach dużo mówić, rozmawiać i z przedsiębiorcami, i z e, klientami, czyli na przykład samorządami, które gdzieś z tych technologii korzystają, ale także rozmawiać o pracy w Greentechu. Ale na dzisiaj dziękuję. Joanna Zdanowska była naszą gościnią. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Bardzo dziękuję za rozmowę i zachęcam do składania wniosków do kolejnej edycji konkursu GreenEvo Akcelerator Zielonych Technologii.
Dzięki. Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląska opinia kropka p l ukośnik klub. Do usłyszenia.